Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w tym miejscu dzisiaj, w tym miejscu frontowym, w tym miejscu, w którym odbywa się walka o polskie granice, o polskie bezpieczeństwo i wobec ataków, które są kierowane na funkcjonariuszy Straży Granicznej czy wobec żołnierzy Wojska Polskiego, my chcemy dzisiaj wyrazić im wdzięczność. Chcemy wyrazić wdzięczność za to, że funkcjonariusze bronią naszego bezpieczeństwa, bronią polskich granic, za to, że po prostu wykonują swoje zadania. Ci ludzie są niesprawiedliwie atakowani w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach, są poddawani presji, uniemożliwiane im jest wykonywanie, czy utrudniane jest im wykonywanie ich pracy. To jest skandaliczne. Ataki również ze strony posłów czy polityków na funkcjonariuszy Straży Granicznej, na Wojsko Polskie, które realizuje swoje zadania, to jest coś skandalicznego i coś, za co ci ludzie, nawet jeśli są politykami, posłami, powinni po prostu siedzieć. To jest tak jak w czasie wojny atakowanie swoich własnych żołnierzy. To jest wojna, wojna o to, czy nasza granica padnie, ponieważ wiemy, że to jest początek fali imigranckiej. Wiemy, że jest prowadzona wojna hybrydowa przeciwko państwu polskiemu ze strony Łukaszenki. Wiemy, że ci ludzie na wizach turystycznych przylatują do Mińska na Białoruś. Wiemy, że Łukaszenka czerpie z tego korzyści, że bierze za to tysiące dolarów od każdego jednego imigranta. Wiemy również, szanowni państwo, to, że w myśl prawa międzynarodowego uchodźcami są ci ludzie w pierwszym bezpiecznym państwie, do którego dotrą. Polska nie jest takim państwem, ponieważ równie dobrze może być nim Białoruś, skoro mogli tam czarterowanym samolotem dolecieć prosto z Bagdadu. Kolejna sprawa, szanowni państwo, to fakt, że każdy mieszkaniec kuli ziemskiej może się ubiegać oczywiście o wizę, w tym wizę humanitarną państwa polskiego. Może to zrobić, udając się do placówki. Jeśli ci ludzie wylądowali w Mińsku, mieli pełną możliwość, żeby udać się do ambasady w Mińsku, zawnioskować o to, żeby dostać w Polsce status uchodźcy. Takiego kroku podjąć nie chcieli. Dlaczego? Dlatego, że są to imigranci ekonomiczni. Są to imigranci ekonomiczni, którzy są, będą i będzie ich coraz więcej, szanowni państwo. Będą napływali z różnych stron Azji, Afryki, z całego świata. Jeśli w tym momencie polska granica okaże się nieszczelna, jeśli w tym momencie polska granica nie zostanie zabezpieczona, no to możemy spodziewać się ogromnego napływu, tak jak państwa południowej Europy. Po prostu będziemy mieli tutaj otwarty kolejny kanał, kolejny szlak przerzutowy i to się już w tym momencie dzieje. Nie możemy ulec tej presji, nie możemy ulec szantażowi Aleksandra Łukaszenki i każdy przytomny na umyśle prawy Polak, szanujący również prawo i międzynarodowe, powinien w tym momencie stać razem z naszymi funkcjonariuszami Straży Przygranicznej. Stać razem z Wojskiem Polskim, które po prostu pilnuje naszego bezpieczeństwa. Kryzys zacznie się dopiero wtedy, kiedy ci ludzie zaczną setkami, tysiącami przekraczać granice. W tym momencie ta granica nie może być dobrze broniona, ponieważ sami widzimy, jak ona tutaj wygląda. Nie ma żadnych przeszkód naturalnych w wielu miejscach. Potrzeba jest zbudować ogrodzenie. Potrzeba zbudować ogrodzenie ze względu na dywersyjny charakter działań Aleksandra Łukaszenki. Potrzeba, żeby polska granica na całym odcinku była dobrze i skutecznie broniona. Dziwi nas, że nie ma w tym miejscu, w województwie podlaskim, że nie ma w Warszawie na miejscu również wicepremiera do spraw bezpieczeństwa Jarosława Kaczyńskiego. Pytamy, gdzie on jest w tym momencie, kiedy trwa taki kryzys, czy to jest na pewno dobry moment na urlop. On powinien być i ten kryzys rozwiązywać. Wreszcie ostatni element, szanowni państwo, to jest akcja, którą dzisiaj inicjujemy. Akcja opatrzona znakiem, opatrzona hashtagiem Bezpieczne Granice. Dzisiaj jesteśmy z tymi kwiatami jako wyrazem symbolu, podziękowania dla funkcjonariuszy Straży Granicznej. Ale zachęcamy wszystkich do tego, żeby w mediach społecznościowych, żeby tam, gdzie mogą, wyrażali poparcie dla tych ludzi, którzy bronią naszych granic. Ta akcja również ma swój wymiar praktyczny, nie tylko symboliczny. Mianowicie moje biuro poselskie będzie dostępne, jeśli chodzi o kontakt dla wszystkich mieszkańców województwa podlaskiego, którzy zauważą niepokojące sygnały na granicy. My te sygnały już otrzymujemy. Rozmawiamy z ludźmi, rozmawiamy z mieszkańcami pogranicznych miejscowości, pobliskich przygranicznych miejscowości i widzimy, co się dzieje. Mianowicie jest problem z upilnowaniem tej granicy. Cały czas rolnicy mówią o grupach przemierzających ich pola. Cały czas jest mowa o tym, że mniejsze grupy przedostają się na terytorium Polski. Wszelkie luki w tym systemie bezpieczeństwa My chcemy razem ze strażą naprawiać, chcemy im w tym pomagać, dlatego moje biuro poselskie w Białymstoku będzie zbierało wszystkie informacje na ten temat i będziemy bezpośrednio zgłaszać, interweniować do funkcjonariuszy, czy jeśli zostaną tu skierowane większe oddziały Wojska Polskiego, bo wiem, że również tutaj Wojsko Polskie jest skierowane, będziemy o tym informować, w jaki sposób tę granicę najlepiej zabezpieczać. To musi być nasz wspólny, zbiorowy wysiłek, nie tylko żeby zabezpieczyć tutaj byt mieszkańców okolicznych wsi czy całego regionu, ale po to, żeby nasze państwo nie uległo tej nielegalnej akcji, tej wojnie hybrydowej. Tyle od nas. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Co według pana z tą konkretną grupą, która tutaj nie ma jedzenia, wody, żadnych warunków?
Moim zdaniem oczywiście każda taka grupa powinna być zawracana na teren Republiki Białorusi. I jeśli Białoruś robi to, co robi, czyli stara się tych ludzi z powrotem tutaj odsyłać, no to powinniśmy wyciągnąć konsekwencje też wobec Białorusi. Powiem tak, nasz transport na wschód może jeździć przez Litwę, może jeździć przez Ukrainę. Białoruski transport będzie miał o wiele ciężej, jeśli Polska i Litwa zablokują granice. Moim zdaniem kroki odwetowe i sankcje cała Unia Europejska, ale przede wszystkim Polska i Litwa wobec Republiki Białorusi, wobec tego szantażu, wobec tej wojny hybrydowej powinny podjąć.
To globalnie, a konkretnie z tymi konkretnymi ludźmi, którzy są w takich warunkach, w których nikt z nas nie chciałby się znaleźć.
Oni też nie mogą wrócić na Białoruś.
Co konkretnie powinno się z tymi?
Myślę, że trzeba twardo naciskać na stronę białoruską i pertraktować do momentu, aż ci ludzie na stronę białoruską będą mogli powrócić.
Te osoby są po stronie białoruskiej. Co można zrobić?
Naciskać na stronę białoruską i pokazywać na całym świecie, i myślę, że jest to również zadaniem państwa jako dziennikarzy, pokazywać, co robi strona białoruska. Nie rozliczać polskich pograniczników z tego, że wykonują swoje zadania, tylko rozliczać stronę białoruską z jej działań i nagłaśniać to na arenie międzynarodowej i wywierać w ten sposób presję na rządzie Łukaszenki. Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy serdecznie.